Cześć, to Monika, ciągle w Nikaragui. Jesteśmy nad jeziorem Nikaragua, największym jeziorem w Ameryce Środkowej. Nikaragua ma więcej jezior, ale to jest największe jezioro. Na tym jeziorze znajdują się dużo wysp. Największa jest wyspa, ale o tym będę mówić o największej kiedy indziej, bo będziemy się na nią wybierać. A dzisiaj czekamy na wyprawę łódką na małe wysepki, o których już wcześniej wspominałam na innym vlogu, jak byłam na górze Mombacho. Było je widać z góry. To jest 365 małych wysepek, które zostały utworzone po wybuchu wulkanu Mombacho. I będę opowiadać o tych wysepkach po kolei, jak będziemy tam obok nich płynąć. Czekamy na wyprawę łódką. Będziemy płynąć łódką taką, jak tam z tyłu widać. Mała łódka z motorem, z małym dachem. Koszt takiej wyprawy za 3 osoby za 2 godziny zapłaciliśmy $25. A są też dostępne droższe opcje, prywatną łódką. Najtańsza jest 1 godzina za $5 od osoby. Teraz czekamy, nie zdecydowaliśmy się na prywatną łódkę, bo jest droższa, więc w tej chwili czekamy, aż zbierze się więcej osób i będziemy płynąć na rejs dwugodzinny. Tu mamy mapkę z tymi wszystkimi wysepkami. No dobrze, teraz już mapka chyba jest w tym kierunku, co trzeba. No i płyniemy. Tak wyglądają z daleka te wysepki. Łaguja. Zostawiamy ze sobą jedzenie. W Granadzie. Przypominam, że ciągle jesteśmy w Granadzie. A łódkę mamy taką. Wiele ludzi nie płynie, nie jest pełna.
A tam widzimy wulkan Mombacho, nie cały, trochę przykryty jest chmurami, ale prawie cały.
Inglés, no, entonces no entienden lo que yo digo.
On ma trzy kratery, kilka wierzchołków, znaczy trzy najwyższe kratery. I to właśnie dzięki temu wulkanowi powstały te wszystkie wysepki.
Bueno, pues chicos, mi nombre es Michael. Yo voy a ser el que les voy a mostrar toda la historia del lago. Bueno, lo ancho que tiene este lago son 8.164 kilómetros cuadrados. Bueno, las islas que vamos a ver aquí son la primera, tiene hoteles, restaurantes, la gente que logremos saber.
It's just getting out. That is what.
But you know the
They're going round. So here is calm.
yeah, very
Wysepki te są różnych rozmiarów, jedne mniejsze, drugie większe i charakteryzują się naprawdę różnorodnością. Zobaczymy tutaj, że niektóre wyspy zamieszkają bardzo biedni tubylcy, a inni bardzo bogaci ludzie. Na niektórych wyspach niektóre są na tyle małe, że stoi tylko jeden dom. Niektóre są większe. Nie wiem, czy trafimy do miejsca, ale na pewno na którejś z wysp jest szkoła, do której dzieci przypływają z innych wysp łódkami. Tu nam wygląda to na restaurację. I w tle wulkan Mombacho. Z tej strony widać właśnie to, co mówiłam przed chwilą. Typowe domki tubylców. Zdecydowanie ktoś tu mieszka, bo widać Suszące pranie.
Doesn't make
Też mieszkają na takich wysepkach.
Yes.
Pogoda nam dopisuje. Jesteśmy w porze mokrej.
Hey.
Mamy koniec lipca. A tu proszę, piękne słoneczne niebo. Piękna pogoda.
That's so I do it a lot. Yeah.
Jest pięknie. Tu nam pokazują, gdzie jeszcze jest skała na drzewie.
I don't know why
Jezioro jest naprawdę ogromne. Momentami może się wydawać, że jest duże jak morze. A i taka ciekawostka, żyją tutaj słodkowodne rekiny. Inną opcją do zwiedzania tych wysepek jest wypożyczanie kajaku. Wypożyczenie kajaku. I jest to koszt, jeżeli się bierze to w biurze podróży, takim, który sprzedaje wycieczki, kosztuje to około $25 i to jest 1,5-2 godziny. Natomiast jeżeli się trafi bezpośrednio do portu, w którym są kajaki, samemu się dotrze, to koszt tam jest $15.
Za półtorej godziny. Więc te 10 płacimy ekstra za to, żeby dojechać, żeby nas dowieźli do tego miejsca tak naprawdę i muszą na tym zarobić. Ale jak chce się zaoszczędzić koszty, to można tam dotrzeć samemu na pewno taniej i wynająć kajak jakiś. My natomiast chcieliśmy zobaczyć jak najwięcej. Zdecydowaliśmy się na ten rejs 2 godziny. To też oczywiście się nie opłynie wszystkich 365 wysepek, bo to by trzeba było cały dzień, żeby je opłynąć. Ale na pewno zobaczymy więcej niż jakbyśmy wynajęli kajak.
Chicos, la isla que tenemos enfrente, esa isla está en venta. Vale lo que son $450,000.
¿Y por qué tan barato?
¿No?
¿Por qué tan barato?
¿Y cuánto mide? Son 4 manzanas y media.
O proszę, i tutaj widać w oddali, że jest na sprzedaż
¿Cuánto?
część wysepki.
Did you say? ¿Cuánto cuesta?
$450,000.
450.
50. 4 manzanas.
Four.
To na sprzedaż kosztuje około, ta wysepka, pół miliona dolarów.
Half a million done by 2,000.
Ale można kupić. I z tego co widzę, jest tam też dom na tej wyspie. Albo coś. Początki domu. Albo początki, albo ruiny. Ale można kupić swoją własną wyspę na jeziorze Nikaragua. Płyniemy dalej. Ta wyspa na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany, ma powierzchnię prawie 3 hektarów. 2,8 hektara. Mamy tu czaple.
No
Not this time.
<laughs>
Maybe next year.
Tiene una cancha, it has a basketball.
Ta wyspa też jest na sprzedaż
Yeah.
Y esta isla de la casa le pertenece a los belgas.
i ta kosztuje 2 miliony. To zaraz nasz vlog zmieni się w agencję nieruchomości.
Esa isla le pertenece a los belgas.
Co produkuje?
Piwo jest.
Piwo.
Na to, co sprzedają, tak? A ta wyspa, która jest za 2 miliony do sprzedania, w tej chwili mieszka tam człowiek, który sprzedaje lokalne piwo.
La isla que tenemos enfrente, esa es la Fortaleza San Pablo.
Produkuje i sprzedaje. Tonia?
Ese es el castillo, Fortaleza San Pablo. Esa isla la usaron a la hora que en el tiempo de la guerra. Ahora en pequeño museo donde la gente puede bajar, lo que pueden ver es una concha de tortuga, una mandíbula de tiburón, dos cañones y la historia de esa isla. Y arriba se puede subir para ver lo que es la
Mamy tu teraz wejść w muzeum. Płacimy 20 cordoba za wejście, małe muzeum. To jest około pół dolara. Idziemy dookoła muzeum, abyśmy za chwilę nie wpadli do wody. Teraz jesteśmy na dachu muzeum. Jest tu flaga nikaraguańska. Mombacho w tle. I tam widać Granady. Ta wyspa akurat, na której jesteśmy, miała jakieś zastosowanie militarne. W 1700 którymś roku służyła do obrony. Tu mamy skorupę żółwi.
To jest pewnie szczęka tego rekina, o którym Monika mówiła.
Szczęka rekina. Sebastian, stań obok, żeby było widać, jaki to rozmiar. No, taki właśnie. Całkiem duży. A to jest szczęka rekina. Chyba nie był duży ten rekin, cały byś się tam nie zmieścił. Tu mamy nazwę wyspy, na tej której byliśmy w muzeum. San Pablo. Wyspa San Pablo. O, mamy inny czapla. Chyba.
Muszę powiedzieć, że Nikaragua niestety jest jeszcze takim krajem, w którym pracują dzieci. Jak już wsiedliśmy na łódkę, pan, któremu zapłaciliśmy za bilety, przedstawił nam kapitana i okazało się, że naszym
Chicas, chicos, la isla, miren, miren, señorita, aquella isla que
przewodnikiem na łódce niestety jest dziecko.
esa isla le pertenece al Estado.
I put up my phone before them all go. Oh, and I go my glasses because then I heard that when we reach back to the reach back land, <laughs> half blind. <laughs> Trying to see what I
Czyżby wyspa małp? Jedna z tych wysp jest nazywana Wyspą Małp.
I got the
Mieszka tu parę małp, które są bardzo zaprzyjaźnione i przychodzą do turystów.
Tu będzie Michael Jackson, było.
Ale nie wiem, czy to już ta, czy jeszcze nie ta.
Kiedyś była w Mike taka wyskoczyła, bo
Na pewno będziemy na tej wyspie.
Właśnie też na takiej wysepce. Nie wiem, czy to nie tu. Ale to wtedy ich tam trochę było.
I tam w oddali też już widać, ktoś bardziej zamożny mieszka.
There's no more left. Well, anyway,
Tutaj widać, że jest przeprowadzona w pełni elektryfikacja. Ludzie mają normalnie prąd z kabla, nie muszą być off-grid.
Ese yate le pertenece a los baltoanos.
Tu widać
Esos son los baltoanos.
słup elektryczny.
I remember I was going to go with my one time to the
Esa isla es la Casa Blanca, le pertenece a los chamorros. Son los gobiernos de la pesca aquí en Nicaragua. Ah, esa isla se llama la Casa Puente y allá lo de esa aquella isla que te construye cemento. $275,000.
Otro barato.
$275,000.
The one cheaper.
Aquella isla es la casa.
But we just don't eat much. We eat plenty and
O, tak, to chyba jest jedna wyspa małp.
I tell you, that like a glass.
Już mamy drugą łódkę. Też chyba czekają. To właśnie mamy, to jest nasz przewodnik.
There's a big piece of it right there.
Teraz mają wakacje, więc mam nadzieję, że jak nie są wakacje, to chodzi do szkoły.
Oh my. I tell you, I don't want to come out today.
Tu
I holding my
Chicos, uno se llama Michael y el otro se llama Rufino.
drzewa mango.
Michael!
No, miejmy nadzieję, że przyjdą tutaj do nas się przywitać. Małpy. Wszyscy tu wołają małpy, ale widocznie są najedzone, bo normalnie przychodzą na statek. Ja je widziałam tutaj, wy jeszcze pewnie nie. To są te małpy z białymi głowami.
¡Ay, yo!
Hey there, yeah. Coming down here and I'm not going here.
Where is Michael? Scratching his bum now.
Michael. Michael.
Jest i Michael. Jedna z małp.
Michael.
Get a picture, eh?
Udało nam się zobaczyć.
Perro, ahí está atrás de vos, Rufino. Ahí está atrás de vos. Usted la de que está de enfrente, por favor, que se haga para atrás.
Nie wiem, czy to jest najmądrzejsze, żeby karmić zwierzęta słodyczami,
Michael.
ale niestety tak się tu dzieje. Czy chipsami. Na pewno nie jest to najzdrowsze dla nich. Ale pokazuję na tym vlogu realia, jakie są. Są pięknej strony tego życia, a są i te nieakceptowalne.
Chicos, la isla que tiene un enfrente, esa isla le pertenece a un norteamericano.
A na tej wyspie mieszka paw. Widać go na dachu.
O.
Nawet widzę dwa. Pięknie.
Lo abre a la hora que está una hembra presente.
And there is the dog.
Tu mamy jeszcze po raz kolejny wulkan Mombacho. Wczoraj byliśmy na wulkanie Mombacho.
Pandora
Robiliśmy tam hajki, wspinanie się dookoła kratera numer 2. Zajęło nam to 4 godziny. I naprawdę fajnie. Gorąco polecam. Wspiąć się najwyżej, gdzie wam pozwalają. Trzeba mieć przewodnika. Koszt takiej wyprawy myśmy zapłacili 32 dolary od osoby. Można wybrać krótszy szlak. Wtedy jest tańszy, kosztuje minimum 25 dolarów. Piękny wulkan.
That's the mombacho. And here?
Yeah. Oh, yes, I was typing that down into your head. Yeah.
Aquella isla donde está el yate es.
You know when you do the castle and the tour is nice. It's good. Right?
Esa isla donde está el yate es un bar.
A tu wysepka przed nami wygląda na
Esa isla le pertenece a los baltoanos, los de Capuzolunes de Nicaragua.
restaurację.
Esta isla de la Casa Blanca le pertenece a los baltoanos. Esta es la segunda isla que tienen los baltoanos.
Bien bonita la casa.
Y los baltoanos tienen unas 9 o 3.
Ah, so you about the gotta be friends.
Ella,
That one
perdón, aquí los baltoanos tienen 3 isletas, porque son 3 hermanos, cada hermano tiene su propia isla.
Mira con los que tenemos que haber hablado.
Wulkan Mombacho jest nazywany
¿En su propia lancha?
No.
rodzicem, matką czy ojcem tych wszystkich wysepek, ponieważ dzięki niemu one powstały.
Si ustedes quieren quedarse ahí unos 2 horas, 3 horas, 4 horas, para bañarse y cosas, no sea malo, dicen a nosotros, nosotros lo dejamos ahí y después lo vamos.
Ah,
Pero si quieren, pueden quedarse unas 20 horas, unas 20 horas, perdón, unos 20 minutos y después seguir la cual podemos.
20 minutos. No, no, no.
Nosotros estamos preguntando.
Gracias.
No, no, no.
Es para en otra.
Aquella isla le pertenece a uno de
Ay, no,
30 tysięcy to chyba jest standard.
Teraz
O, jeszcze raz mombacho. Chmury idą coraz wyżej. Coraz lepiej to widać. Mamy tu małpy.
Lo único que aquí le tienen que tirar la comida.
Sí, porque esos son arañas y te van a atacar. Y como no sabemos comer, no, pero quieren mango. I some green mango.
I drzewo mangowe.
Oh yes.
Mamy też tu jaskółki chyba.
Yeah, see, so that was in the top. They text you just pass it on to the read it where I am. See one there?
Uno se llama Pancho y el otro se llama Michael y la última se llama Lucy.
Pancho.
Oh, so Michael again, ¿y por qué tan común ese nombre?
Hello, Pancho.
Todas
Oh yeah.
Sí.
Ya se llama.
Where is it?
Ahí está. Ahí está.
See one here?
Se cayó el agua. Ahí está. Chicos, me pueden dar una galleta y yo me puedo acercar ahorita que está la
Tu dobrze widać mango.
We didn't know.
Drzewo mango. To są jeszcze niedojrzałe mango. Tu mamy naszą małpę.
English, English, English.
Por mí.
Mów. Jeszcze get a biscuit?
Them together. I want to get
Są też mądrzy ludzie i dają banany, nie cukierki.
Brave.
Małpom.
Yeah. No, she didn't get it again. You bring the water? Oh.
Tak to wyglądała nasza wyprawa na 365 wysepek na jeziorze Nikaraguańskim. Startowaliśmy, przypominam, z Granady. Dzięki za oglądanie.